Cześć, witajcie w kolejnym odcinku naszego małego vloga o małej przyczepce. E, dziś witamy się z wami z Łeby. Jesteśmy na szlaku. Hej! Jesteśmy właśnie na szlaku e, na wejściu do Słowińskiego Parku Narodowego. E, chcemy zobaczyć ruchome wydmy w Łebie.
Jemy fryteczki.
Jemy fryteczki, bo pora jest już mocno obiadowa. E, przyczepę zostawiliśmy e, w Sławnie, o czym opowiemy Wam później. Do celu mamy jakieś pięć kilometrów, także myślimy, że spokojnym spacerkiem sobie fajnie dojdziemy. Szlak jest dosyć przyjemny. Jest rozdzielony między szlak dla pieszych i szlak rowerowy z tamtej strony. Kiedyś kursowały tutaj takie meleksy, którymi można było podjechać pod wydmy, czy prawie pod, pod same wydmy. Obecnie wydaje mi się, że ze względu na koronawirusa nie są już dostępne. Także spacerujemy sobie. Ach, jest jeszcze prom, którym można dopłynąć pod wydmy, ale yy, najbliższy jest dopiero za godzinę, także myślimy, że w tym czasie spokojnym spacerkiem sobie dojdziemy. Trochę dzisiaj wieje. Mam nadzieję, że dźwięk będzie dobry, nie będzie za bardzo szumiało. Troszkę się dzisiaj poubieraliśmy, bo jest tylko siedemnaście stopni. Przełom lipca i sierpnia. Już nie pamiętam to, takiego zimnego lata. I myślimy, że dalej na wydmie może być troszeczkę chłodno. Ruch turystyczny, jak widzicie, jest po piętnastej. Nie jest wcale za duży. Przyjemnie się idzie. No, wspinamy się. Weszliśmy sobie teraz do Muzeum Rakiet, które jest po drodze do e, wydmy. A tu mamy wojskową przyczepę marki Niewiadów. Tajny projekt. <laughs> Ale rakiety.
A to są mama prawdziwe?
No.
Już się zaczęłam bać.
A tak chyba wygląda po wybuchu.
Ten nie.
Tu zobaczcie, jaka ogromna była V dwa. Naprawdę nie zdawałem sobie sprawy, że była taka wielka.
Uwaga, strzelam!
<laughs> Ale fajnie to. Zawsze mnie ciekawiło, jak te lampy świeciły. Się otwierało tak, tu taki odbłyśnik.
Tata, poczekaj. Tata, cze, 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 strzelam.
Ale jak wy chcecie jechać, jak bak jest pusty?
Eee.
Hmm.
<laughs> Nie wiem.
Jaki przebieg zobaczymy. Opłaca się brać. Zawsze chciałem usiąść w takiej przyczepce motocyklowej, ale musi być frajda tym jechać.
Widziałam się z soczewki.
<laughs>
A tutaj mamy soczewkę.
No to już tu już wszystko rozpasował.
Nie, a nie.
O, zobacz. O, cyk, tu się otwiera.
A to już nie ma soczewki, a ja mam.
Tadam! I nie ma nic.
Bo ty jesteś na stanowisku celowniczego.
A ja tutaj mam pizzę na pizzę.
Teoś na stanowisku ładowniczego.
No.
Tak, jeszcze tu.
Idę właśnie do wieży widokowej, ale niestety jest zamknięta. Bardzo fajne miejsce. Teraz sobie odpoczywamy, uzupełniamy węglowodany. Jemy popcornik.
Mhm.
Bardzo dobry. Bilet do muzeum to koszt dwadzieścia osiem złotych, bilet rodzinny. Zbieramy siły i zaraz idziemy dalej.
Dalej.
Co znalazłyście? Szopa? Pokaż.
Pokaż.
O.
To borsuk.
Co ty, to nie borsuk?
To szopie widziałem jego mordkę.
To jest jego zadek. Czekaj, no puść.
Czekaj, tu miałam jeszcze jedno. To no nie gadaj, że ja mu tylko zdjęcie robiłam.
A jest tam, poczekaj, tu jest.
Gdzie?
Czekaj. No jest. Coś sobie tam je. To jenot. No. Nie. Wildlife Adventure.
Baba, baba, baba. I zakole oko.
W Słowińskim Parku Narodowym. I doszliśmy na miejsce. Zaraz wam coś pokażę. Może będzie widać, tu nie ma przejścia. Zobaczcie, jak tam wydma wchodzi na las. Od dziecka chciałem zobaczyć ten widok. Teraz wejdziemy sobie na górę. Nie wiem, jak tam będzie z nagrywaniem, bo naprawdę wiatr jest silny i mam nadzieję, że, że dźwięk będzie w porządku. Teraz zasłaniam mikrofon ręką. Wiecie, generalnie jesteśmy przyzwyczajeni do widoku piasku, ale taka ilość robi na nas wrażenie. Nogi palą. Naprawdę mega. Wygląda, jakbyśmy nagle znaleźli się na pustyni. A teraz zrobimy ujęcie jak z Sahary. Gdyby niebo było błękitne, można by było szukać.
Dzieci opracowały sobie taki pomysł, żeby pozjeżdżać z wydmy. Dawaj. <laughs> Dawaj. Zobaczcie, jak wydma weszła na las. O, a ja prawie wszedłem na to drzewo. Niesamowite. I zobaczcie ten kontrast. Jak wydma wchodzi na zielony las. Niszczy kolor. Naprawdę niezwykłe miejsce. Jestem oczarowany.
Ja nie może? Może?
Zauważyliśmy tu taki obóz.
Nie może?
Szałas.
Nie może?
Można. Możesz wejść. Schronimy się tu chwilę przed wiatrem.
Ja się przed tym schronię.
No, chodź. Usiądź sobie, synek, zobacz. Tam ławeczka jest.
Gdzie?
Tam. Możesz usiąść. No.
Pojechali dobrze.
Ciekawe, czy ktoś zbudował sobie schronienie. Czy tak po prostu każdy dokłada tutaj pieniek. I tak to powstało.
No jak?
Kamień.
To chodźcie, my też dołożymy cegiełkę do budowli. Zobaczcie, jak tutaj schodzi na świeży las. Jak drzewka przysypuje. Jestem pod wrażeniem. Naprawdę warto tu przyjechać. Chodź, Irek.
Papa, takie śliczne miejsca.
Zobaczcie. Tu już widać tylko czubki drzew. Niesamowicie powolna i przegrana walka. Zobaczcie, jak wyglądają te drzewa. Jakby jedno drugiemu próbowało dodać otuchy. Jakby patrzyły na to, że prędzej czy później pochłonie je wydma i próbowały się nawzajem pocieszyć. Wracamy już z wydm, naprawdę miejsce warte obejrzenia. Jeżeli jeszcze tutaj nie byliście, to przyjedźcie, bo naprawdę jest niesamowite miejsce. Szlak fajnie opustoszał. Mamy takie tutaj miejsca, żeby zrobić pauzę. Jak widzieliście, jest stojka, jakby ktoś musiał skorzystać. Teraz naprawdę przyjemnie się spaceruje. Nie ma już tylu ludzi, nie ma tylu rowerów, bo o ile ten, ta pierwsza część szlaku jest rozdzielona na ruch pieszy i ruch rowerowy, to później za Muzeum Wyrzutni Rakiet szlak już jest po prostu połączony, tak jak widać. I no, ciężko się idzie, kiedy za plecami przed, przed wami śmigają rowerki. Cześć łabądki! Przyszliśmy na ten mostek, z którego można odpłynąć w kierunku Łeby, ale ostatni stateczek odpłynął godzinę temu, także czeka nas droga na pieszo.
A teraz przyznamy się szczerze, że trochę łamiemy prawo, bo idziemy po trasą dla rowerów, bez rowerów.
Razem dla roweru. Ale nikogo nie ma.
Nikogo nie ma, także myślę, że nas nie złapią, nie? Nikomu nie powiecie, dobra? Ciężko generalnie. <laughs> Ciężko generalnie się idzie. Jak widzicie, tutaj jest fajna, równa droga, a tam się troszeczkę wije, troszkę w górę, trochę w dół. A już mamy dzisiaj trochę kroków w nogach, także postanowiliśmy sobie trochę ułatwić. I dotarliśmy do parkingu. Widzicie, jest tu jeszcze taka wieża widokowa, ale niestety teraz wyłączona z użytkowania. Zobaczcie, jaki piękny zachód słońca po stronie morza. A ile finałowo kroków zrobiliśmy?
dwadzieścia pięć tysięcy sześćset sześćdziesiąt pięć.
<laughs> No to nieźle. Dzienna norma wyrobiona. Wracamy do przyczepy. Po drodze jeszcze kupimy coś do jedzenia dzisiaj.
szesnaście i pół kilometra.
No, elegancko.
Hurra!
<laughs>